Nie, dlaczego jest ten pasek na dole? No dobra, nieważne. Mm. Cześć wszystkim, witam was w kolejnej flashówce. Dzisiejsza flashówka nazywa się Gangsta Bean, czyli Gangsta Fasolka, czy coś w tym stylu. Kolejna z gier, które przed wejściem do menu mają intro. I akurat wybrałem, żeby to zagrać na Y osiem, więc było trochę problemu, żeby to ustawić i właśnie teraz robię pauzę znowu. No. No i teraz już nie ma paska i jest fajnie. Nie wiem do końca, o co chodzi w tej grze. Sprawdziłem tylko sterowanie i wydawało mi się, że to wystarczy. Widać, że można tutaj sobie zrobić jakąś kustomizację. Rozumiem już, że to jest jakaś strzelanka, w której no nie wszystko mam pieniądze. Not enough money. Ciekawe. Niby mam tysiąc, a nie mogę kupić. Dziwne nieco. Może jednak mogę. O, czyli się gra po prostu zbugowała. A ja kupiłem jakieś nie wiadomo co. <laughs> No nieważne. Story mode. Czyli ta gra ma jakąś fabułę. O, no, zobaczmy. Pasek zdrowia. Rozumiem, życia, zbroja. Jak typowa beat 'em upówka. Bo chyba taki rodzaj to gry jest. Chociaż jeszcze nie wiem, bo nie wchodziłem do niej. No te kontrolki to wiem, tu można wybrać broń. O, asysty. Z asystami może być ciekawie. Z X C V, czyli to wszystko jest przy spacji. Spacja jest od strzelania, G jest od granatu, a to są bronie. E, to mam do obrony te rzeczy. Stąd wezmę pociski. Muszę zabijać złych, zanim oni zabiją mnie. O. Odkrywcze. <laughs> Dobra, przejdźmy w takim razie do rozgrywki. Hmm, quality. E, low recommended. Czyżby? No dobra, skoro rekomendują low, no to może na takim zagram w takim razie. Może gra będzie mniej ścinała dzięki temu. Co z difficulty? Easy, tough, hella hard. Dobra, hella hard może nie. Ale to już ok. O. O kurczę, co, co? No, dobra, powinienem był się tego spodziewać, wchodząc na flashówkę z Y osiem. Co za chora gra znowu. Z czym ja w ogóle walczę? Z jakimiś śmieciami, a sam jestem jakimś workiem na ziemniaki. O, ten ma pistolet. I zdobyłem z niego życie. Czy mogę? Mogę po prostu przytrzymać, dobra. Dobrze wiedzieć. A nie dość, że strzelanka, to jeszcze mogę... Platformówka. Hops. Wow. Co to, Mario? Że ja się odbijam od wroga? <laughs> E, co teraz się dzieje w sumie? Czy ja mogę? No. Aha, bo to jest mózg jakiś, dobra. To dlatego się odbijałem cały czas. Rozumiem, co to? To jest fajne? Nie, to nie jest fajne, to mnie niszczy. Rozumiem, że... Oj. Mogę sobie na nich naładować trochę mocy. Ej, to są M M M-sy. Ale jajca. Znaczy, no nie M M M-sy, no wiadomo. O kurde. Okej, zniszczyłem to. I mam coś. To mnie może zabić. No, na pewno. Wziąłem sobie pomocnika. No, żeby mi trochę pomógł. Więcej granatów. Trochę mi się nie podoba, że zdrowia nie mam. Hmm. No właśnie. No właśnie, w związku ze zdrowiem. O ja! I zaczynam wszystko od nowa. Ty, to trudna ta gra jest. Nie taka łatwa, jak mogło się wydawać wcześniej na początku. Na czym ja w ogóle tak szybko straciłem od razu zdrowie? Nie mam żadnej amunicji. A nie, mam! Dobra. A jak zdobyć pistolet? A, w ten sposób. Znaczy nóż. Mówiłem nóż. Miałem na myśli nóż. A czy ja w ogóle muszę z nimi wszystkimi walczyć, czy nie muszę? No chyba nie muszę w sumie z nimi walczyć wszystkimi. Chodzi tylko o ukończenie poziomu, tak? Jeżeli dobrze rozumiem. Dobra, zdrówko. To jest znowu jakiś cwaniak. Na blisko. Hmm. Ja naprawdę nie mam już życia. Oj! Kurczę, dostanę tu jakieś zdrowie? No dobra, fajnie, że amunicja. A co to? Boom. No i przestrzelił mnie. To ja może jednak wezmę łatwy poziom. <laughs> Ups. To jest trochę trudniejsze niż myślałem. Znowu mam kasę, ale na nic mnie nie stać. Jakby nic nie zdobył z tej kasy w sumie. Dobra, easy. Ech. A jak będę próbował grać na hardzie, to wątpię, żebym doszedł gdzieś daleko w tej grze. Zwłaszcza, że umieram tutaj na najprostszych przeciwnikach, a wydaje mi się, o, widzę, że zmiana poziomu trudności dużo nie wpływa na to, jak łatwa ta gra jest. Jak trudno. Ojej, a co ja się tutaj tak z ten zgliczowałem w środku? Już się bałem, że nie wyjdę stamtąd.
On mi chyba przez chwilę pomagał, ale dobra. E, co? Ale to są soczki? A to, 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 to są w sumie jakieś babeczki w sumie chyba. Ty, ta gra jest trochę cięższa. Ciężka jest, znaczy się. Niby zmieniłem poziom trudności na easy, ale czy tak szczerze to coś to dało, <laughs> że jest łatwiejsza? Nie, nie wydaje mi się. No i kurde, znowu to samo. <laughs> Ups. Dobra, to ja mam super pomysł. Po prostu ich wszystkich zignoruję. I zobaczę, jak daleko dojdę w ten sposób. Bo ta gra jest, no, niełatwa. Trudno mi wyobrazić sobie, jakby ją przejść można było w jakiś sposób, nie? Inny niż po prostu raszując. Już straciłem prawie całe zdrowie. A nie walczyłem prawie z nikim. To jest dobre w ogóle. Pan... O! Zabiłem bossa? Chyba nie, chyba to nie był boss zdecydowanie. Jest zdrowie. Ekstra. I co? Dobra, przeszedłem pierwszy etap. Nie zabijając prawie nikogo. Big Brown Bar. Wielka czekolada. Dawaj mu amunicję. Bigo, bigo, bigo. Zabiłem. Albo i nie. Dobra, jak on stoi, to mogę go tylko nawalać. Ale easy przeciwnik. No jak skończy mi się amunicja, to może nie być taki super łatwy. Oj, strzelaj w lewo, nie w prawo. <gasps> Dobra, przynajmniej jest safe. Uff. Ale amunicji nie mam, o nie. Totalnie amunicji nie mam. To nieźle. Ale przynajmniej już znam wszystkie chwyty tego przeciwnika. No bez amunicji może być ciężko dosyć z nim. No i nie mam już. Ups. O! Mam pistolecik, ups. Jeszcze, więc spoko. Nie wiem, ile mam amunicji, bo oczywiście twórca nie wpadł na to, że może nie widać licznika amunicji, jeżeli jest na białym tle. No, a, dobra, do pistoletu mam nieskończoność. To łatwo.
Czemu jestem w nim? Bez sensu. Dobra, niech se wstanie, spoko. I już prawie pokonany. Jeszcze nie? Wstawaj. Zniknął. Byłoby śmiesznie, jakbym musiał z niego coś zebrać, a zginął w ogóle poza miejscem. Oj. Ciekawe, czy zacznę od tego miejsca potem po bossie, jakbym przegrał. Dobra, przeleźmy to po prostu. Nie ma co tracić czasu na tych, kurczę, pachołków. Wezmę sobie kogoś do pomocy. Aha! Eee... Okej. Hmm, widzę, że tę grę chyba za dużo nie testowali. Hmm. Ale w ogóle jakaś śmieszna muzyka w tle leci, jakaś taka ziomalska, czy nie wiadomo co. Dobra, trochę sobie wstałem, powiedzmy. O, zdrówko. Kurczę, a wystarczyło po prostu lecieć i nawalać, lecieć i nawalać. I nic prostszego po prostu. Ale kill strike ładny. Może teraz nie wpadnę pod... No właśnie. Zarąb go. No nie, on mnie bije i kurde, no nic. O, tam życie. Biorę. Zastanawiam się, czy czegoś by mi nie przypominała ta gra. Ale pewnie wiele było takich gier, w których tam się chodziło po jakichś zwykłych przedmiotach codziennego użytku. Kolejny boss przed nami. Jakiś Pepsi Man. On też się musi rozebrać? Nie. O kurde, muszę co chwilę go unikać, a nie wiem, gdzie to spada. Nie mam amunicji już. Nie mam zdrowia. Nie wiem, jakim cudem nie zginąłem. Co prawda. Ale spoko. Ech, fajnie, dzięki za kasę. Start level ta dwa. Backdev. A, widzę, że nie lubi innych.
ludzi czy stworków, nasz bohater. Kim on w ogóle jest? Jest ciekawe, ta gra prawie nic nie tłumaczy, a może kryje się za tym jakaś ciekawa fabuła, o której mało kto wie, mało kto się zastanawiał. Boom! Nie wiem, co ten boom robi, ale z tego zebra- zabrałem. Ale te mózgi są, są śmieszne. Ej, czy on się może do tego przyczepić? Chyba nie. A to są gumy jakieś. Bo to bar. Rozumiem, w barze jestem teraz jakimś. Przez chwilę mi się wydawało, że to jest bar tylko dla, nie wiem, jakichś ludzi dziwnych. O, fajnie, przyzwałem pomoc, ale w sumie to ona spadła. Dużo nie pomogła. Ops. A co to za przeciwnik dziwny, śmieszny? Są chyba też ziemniaki jakieś albo frytki. Rozumiem, że takie rzeczy jak w barze takim zwykłym. O! Tam jest życie, chociaż ja nie potrzebuję życia. Kurczę, gdybym od początku tylko ogarnął, że to chodzi o to, żeby po prostu iść cały czas i nawalać, to może bym sobie lepiej poradził na hardzie i nie musiałbym zmieniać na easy. Hmm. Widzę, że wszedłem w złe miejsce trochę. Ops. O kurde, shotgunner. Ty mocni. Dawajcie bossa już, bo bym wykorzystał moc swoją. Chciałem zobaczyć, ile ona mi daje. Ty, a jakąś amunicję... Ten. Dostanę jak, jakiekolwiek życie? Żyćko? O, kacz! Ekstra. No i to jest pierwszy, rozumiem, boss z tego. Drugiego levelu. Ciekawe, ile ta gra ma w ogóle poziomów. Nie wiem, czy bym chciał przechodzić całe. Zaraz może się okazać, że jest ich z dwadzieścia. A ja sobie już przestaję radzić na początku samym. Rany, jakie głośne to. Ej, ja coś zadaję mu w ogóle? Big Mac. Dobra, trochę mi się wydawało, że jednak e, ten mi zadał obrażenia inne. Czemu muszę przechodzić wszystko znowu, aż do tego drugiego bossa? Ale głupota. Nie wiem naprawdę, kto na to wpadł. Ale nie jest to fajne.
Dobra, rozumiem, że pod C mam gościa, który mi e, robi tarczę. Okej. No tam jest życie. Chcę tam wrócić. Strasznie dużo zadają obrażeń, a ja im prawie nic. Mało to sprawiedliwe. Eee, nie mogę się już wrócić. Co to za gra? Czy nie wrócić nie można? Ech, no i no to mam po życiu w takim razie. <laughs> Nie, no nie ma co z nimi walczyć chyba. Za dużo obrażeń zadają. No i zaraz mnie zabiją. O kurde. Jednak chyba dobrze, że nie zmieniałem trudny. Ta gra jest kurde wymagająca. Ona jest trudniejsza w ogóle od tego N D L O, co wcześniej mi proponowano i mówiono, że, że niby cała seria, ale jak nie dam rady, to... To nie. Co to ma być za bugi? Co to mają być za bugi? Z które muszę powtarzać całe te poziomy od początku. Ciekawe, czy tą grę w sumie ktoś nagrał w całości. Może. Ale ciekawe, czy w Polsce to ktokolwiek nagrał w całości. <laughs> Bardziej ciekawa kwestia pewnie. A i co to jest? Kurde, przychodzę i nie dostaję tego i tak. Nie no, niektórych to naprawdę muszę pokonywać, bo muszę mieć z nich wszystko. Zdrowie, świetnie. I ominę może paru przeciwników. Elegancko. Def. Ja wiem, że tam jest czasem kasa, ale co mnie tam po kasie, nie? No dobra, no faj, fajnie, fajnie, fajnie. Straciłem mnóstwo życia i nie mogłem totalnie nic z tym zrobić. Świetnie po prostu. Hmm. Myślałem, że ich tak trochę pozabijam, to będzie łatwiej, a jednak nie. Ja w ogóle dotrę do tego bossa drugi raz. <laughs> Jak dotrę, to będzie sukces. Dobra, to widzieliśmy. Ja chcę specjal, no! No co to ma być za specjal? Ja nie chciałem mieć... Ja chciałem tarczę. Naciskałem C i nie mogłem tarczy mieć. Czemu? Jest. Aha. Okej. Niby cały czas ma te trzy zdrowia, ale to nic nie zmienia. Śmieszne. Bardzo. No cóż, od nowa w takim razie ten poziom. Nie no, jeżeli do trzech razy sztuka nie zrobię tamtego bossa, to chyba... To chyba sobie odpuszczę po prostu. Nie wiem, czy jest sens męczyć się.
Ja rozumiem, że niby taki dobry jestem, że tam przechodzę gry na hardzie i tak dalej, ale no mogą być warunki i wyjątki od tej reguły. Na przykład w grach, w których spadasz pod podłogę i nie możesz nic z tym zrobić. Może przyciszę to trochę, bo mnie już troszkę męczy uszy, szczerze mówiąc. No i jeszcze zagrałem na low grafice, mimo posiadania takiego super kompa. Dobra, ja nie chcę mieć z nimi nic wspólnego. Nie, zostawcie mnie. Czemu on nie może przejść przez to? Kurde, głupi placek, co z jednej strony nic nie ma. Przejścia, kurde, zawiesi się w jednym miejscu. A masz, giń. No, zdąży mnie uderzyć oczywiście, bo czemu nie? Fajnie, jakby można było się tu bronić w tej grze jakoś. Dobra, jeszcze raz. I teraz naprawdę chcę użyć specjala, który mi dużo pomoże. O, użyj go. Wow, od V to miałem tylko. Dobra. Może w końcu prze... ten? Oho, już rozumiem. Co oni odwalili w tej grze, że ja pierdzielę, nie? To jest ciężko w ogóle cokolwiek. A, w tej grze podobno jest jakaś zbroja, nie? To fajnie, że miałem szansę, żeby z niej skorzystać. Ech. Śmierć. No, to myślę, że sobie skończymy w tym miejscu. Ta gra jest dla mnie niemożliwa do przejścia. Jeżeli jesteście lepsi, to możecie sobie sami spróbować. Ewentualnie może na YouTubie ktoś nagrał to już lepszy ode mnie. Nie, serio, ja w takich strzelankach platformowych to totalnie noga. Jestem świadomy, że nie skorzystałem z żadnego granatu, spokojnie. Ale nie wiem, czy by mi za dużo pomógł, szczerze. I zresztą i tak jest ich ograniczona całkiem ilość. Nie wiem. Coś z tą grą po prostu nie gra, ale to chyba dlatego, że nie mogę po prostu tych strzałów unikać. Za bardzo. Przez to, że nie mogę ich unikać, to tracę więcej zdrowia niż jestem w stanie sobie odbudować. I to jest chyba problem, który właśnie widzę w tej grze. Dlaczego nie uważam, żeby była warta grania. Ale taki pojedynczy odcinek. Dobra, nie ma co już chyba bardziej się rozgadywać. Już chyba wystarczyło minusów, które wyprowadziłem tej grze. Żeby nie być taki całkiem negatywny, to do plusów muszę tutaj przyznać, że gra działa całkiem płynnie jak na flashówkę. Fajny system, że można sobie przyzwać jakąś pomoc, tylko to też jest takie dosyć rzadkie i nie zawsze za bardzo pomocne.
I muszę przyznać, że ma bardzo oryginalny wystrój ta gra. No, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, liczę, że będzie oglądać kolejne, mam nadzieję, że ciekawsze flashówki. Na razie.